Cześć, witajcie, tutaj xalion, a to jest kolejny odcinek z serii Car Mechanic Simulator. Czy ten telefon zawsze musi mi przerwać, naprawdę? Witam, telefonie. Powiem wam tak. Albo nie, na razie wam nie powiem, obejrzyjcie do końca, powiem wam pod koniec. O właśnie, to i to właśnie, no. No, także wydaje mi się, czy ten samochód jest nowy. Nigdy chyba go nie naprawialiśmy. Mamy dwa samochody do naprawy, bierzemy się może pierw za ten. Co mamy tutaj zrobić? Zmienić sobie filtrek oleju i problemy ze skrzynią biegów. Dobrze. Dobrze. Filterek czego? Jeszcze raz? Oleju i spuścić olej, dobrze. Dzisiaj dwa krótkie zlecenia, wiem, miało być dłuższe, ale nie będzie. Dlaczego? Zobaczycie później. Ale w jaki mamy dzisiaj dzień? Czekajcie. Czwartek. O, jesteście już po trzech filmach w tym tygodniu. Pewnie już wiecie, o czym będę gadać. Ano będę gadać... Wróć. Ano będę gadać o tym, o czym pieprzę od trzech filmów. Czyli tam był ten, prawda, Assassin. Był, co tam jeszcze było? No był Assassin, było GTA. Tam jeszcze powiem, co było. I były Spin Tires właśnie. I jak się pewnie domyślacie, gadałem tam sobie o tygodniu dobroci dla Xaliona. <clears throat> O co chodzi? Ano chodzi o to, że macie V8 HV, że macie <clears throat> w opisie tego filmiku trzy reflinki, trzy nówki, sztuki, nieśmigane gry, dopiero prowadzone kampanie. I proszę was o zrobienie tych reflinków, no. Po prostu nie to, żebym się narzucał czy coś, po prostu no taki tydzień dobroci sobie wymyśliłem dla mnie, no. Taki motywacyjny trochę może tak bardziej, no wiecie, o co chodzi, no. Dla was 2 minutki, dla mnie możliwość, no, rozwoju, nie ukrywajmy, tak? Co tu się odpierdziela w ogóle? O. No, a dla mnie możliwość rozwoju. Tak czy tak, zachęcam do robienia, tylko, prawda, no, co z tego, że zrobicie, bo zarejestrować się to jest nic, tak? Ważne, żeby aktywować swój adres e-mail. Jeżeli się zarejestrujecie, powiedzmy tam login Jan, nazwisko Kowalski i e-mail jankowalski@gmail.com, no to wtedy wejdźcie sobie na tego maila i tam pewnie dostaniecie e-maila aktywacyjnego. No i tam sobie możecie sobie tam kliknąć, tam będzie link, który będzie wam mówić o tym, że musicie aktywować swoje konto. No to tam klikacie, pewnie wam się pojawi tam jakiś tam komunikat, że tam trzeba ten, że tam trzeba sprzęgła, że tam trzeba Aktywować, że aktywowaliście. I dzięki temu będę wam bardzo, bardzo so much wdzięczny. Także sobie nawet nie wyobrażacie, jak będę wam wdzięczny. No. To się chyba troszkę nagadałem. No. Jeżeli nie jesteście wystarczająco zachęceni, to możecie mi napisać, co mam zrobić, żebyście byli zachęceni. <laughs> Haha, pewnie byście chcieli powrót X-Packa. No, to jest nawet, powiem wam, pomysł. Ale to muszą mi się rafinki zgadzać. Naprawdę. Czy ja was właśnie Nie, no nie, no ja bym was nie szantażował, no. W życiu. No, a później jeszcze to o czym chciałem wam powiedzieć na początku odcinka, to powiem wam później. Pooglądajcie sobie jeszcze trochę. Tam możecie coś tam napisać w komentarzu, napiszcie na przykład, o fajnie samochód jedzie w dół, czy na przykład coś tam napiszcie komentarze standardowy dla aktywności, taki wiecie, ofensywny. Komentarze, gdzie jest lot? Gdzie jest lot i czemu ja go nie widzę? O jest, przepraszam, jest. Wlewamy. Wlewamy, wlewamy. Ojej, stop, wróć. Dobra. 20 oleju, dobra. No i kumplu, dobra. Pięknie, samochodzik naprawiony. Teraz bierzemy to cudo. Tego cuda jeszcze nigdy nie mieliśmy na warsztacie. Tak przynajmniej mi się kojarzy. Nie no, nigdy, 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 na pewno nigdy. Jak ktoś się zna na samochodach, możecie napisać, czego to jest replika, bo to wiadomo, każdy samochód ma jakby swój odpowiednik, tylko że nie mieli licencji, nie? To tam pozamieniali troszkę rzeczy i tak to właśnie działa. Dobra. Silnik nierówno pracuje, silnik wydaje dziwne dźwięki i wymienię wszystkie filtry. Dobrze. Dobrze, tato. Weźmy sobie tak. Tryb badania. Skanerkiem go potraktujemy, a nuż coś wyjdzie. Później tam testerkiem kompresji, miernik <clears throat> elektroniczny i tak dalej. O, widzicie, cewki zapłonowe i wszystko wyszło na jaw. No i wspaniale. To jeszcze testerkiem kompresji go potraktujemy. Zobaczymy, co tam jest ciekawego. Filterek powietrza chyba był nieodkryty i to będzie ten, chociaż zaraz zobaczymy. F3. Czy coś z elektroniką? No zaraz zobaczymy.
No nie, dobra. Co mi odkryła, co nie? O, patrzcie. Mówiłem, że filterek powietrza będzie. Ale silnik wydaje dziwne dźwięki. O właśnie. Tu jest. No. Kolektor jest do dupy. No to wymieniamy kolektor i będzie zajebiście. No, wspaniale. Turbosprężarkę sobie wyjmiemy. Tutaj sobie wyjmiemy kolektorek. Bo wydaje dziwne dźwięki. Okej. Cewki. Wszystkie wiemy, bo nie wiem które. Ojej, ty oleju tutaj do mnie nie wlewaj. Filterek paliwa, filterek powietrza. No z tym to. Filterek powietrza, cyk. Cyk, cyk, cyk. Okej. Podniesiemy i wymienimy filterek jeszcze oleju. Żebym też olej w sumie mu zmienił, ale skoro nie chce, no to nie. No skoro filterek był zepsuty, to i olej pewnie jest do kitu, nie? Ale no co ja się tam znam, nie? Kolektor wydechowy R4 Turbo. Cewka. O kurczę, jaka? Nie no, to były te. 3. Filtr. Filtr to nie wiem jaki. Kupimy R4. I Janusz się zgodzi, kto idzie. Ktoś idzie, ale kto to nie wiem kto. Można obniżyć. Czekajcie. Dobra, kumple, już jestem. Chwilowa przerwa i można montować dalej. Na czym ja to skończyłem? Chyba na montażu czegoś, ale czego to... O, dobra. Filterek, tutaj pokrywka i te pieprzone klipsy. O których kilka razy zapominałem, prawda? Tutaj w historii serii. Cyk, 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 cyk. Cyk i cyk. Pokrywa. Turbo. No widzicie, gdyby EA nie przełożyło, kurczę, premiery po zakończeniu beta testów na konsolach, to bym już montował tego turbo, ale w Need for Speedzie, a tak to muszę montować jeszcze tutaj, no. A konsolowcy się cieszą. A jak później PC-ty dostaną z 15 nowych samochodów razem, to będzie ból dupy. <laughs> No, ale ja się tam tym totalnie nie przejmuję, ja po prostu jestem tylko zawiedziony faktem, że zostałem znowu olany jako gracz, a nie jako niedzielny gracz na konsolach, ale ja się tu już nie będę wypowiadać, tak. Wersję beta dla konsol gier po prostu zostałem gdzie indziej, ponieważ ja w 30 FPS-a grać nie mam zamiaru. Tak czy tak, teraz ważny komunikat, który właśnie zacząłem mówić na początku. <clears throat> To jest otóż najprawdopodobniej ostatni odcinek z CMS-a. Dlaczego? Jakoś tak mi się nie chce już w to grać. Tak robię sobie te samochodziki, nie? Fajnie się robi. Odcinki jeszcze na pewno będą, nie mówię, że nie, bo będą na pewno, ponieważ na pewno będę chciał jeszcze wrócić do swojego serwisu, tak, troszkę tutaj sobie pokombinować przy samochodzikach, ale na pewno nie w najbliższej przyszłości. Myślę, że wjedzie jakaś strzelanka, taka luźna, totalna strzelanka. Na Black Opsa mnie nie stać, tak, chyba że zrobicie reflinki. Czy ja coś powiedziałem o reflinkach? Ale może jakiś Medal of Honor, bo mam i pamiętam, że chciałem go nagrywać. Nawet wiecie co? Nie, schowałem już opakowanie, bo miałem nawet na wierzchu, bo przekopiowałem na laptopie na mój dysk twardy, ponieważ <laughs> mój komputer nie ma napędu, nie chce mi się go kupić, jestem zbyt leniwy. Także tak, póki co. Koniec serii. Trzymanie serii, właśnie, trzymanie serii, bo koniec to jest złe, to jest złe słowo. Także co? Dzięki wielkie za uwagę, za te wszystkie odcinki. Nie wiem, ile ich było, ponieważ to są odcinki nienumerowane, ponieważ żaden nie jest powiązany z innym. Także łapki do góry, komentarze mile widziane, zerknijcie w opis i do zobaczenia, papatki. Tak do zobaczenia dosłownie w sumie.